Źle myślisz. Zostaw to! Skroiłeś!
O Jezus, o
Mhm.
O, trzy, dwa, jeden.
jo, o.
O co tutaj chodzi?
Okej.
Należy do drużyny brak.
Nie wiem. <laughs> Fajna drużyna, Sylo.
Czym my strzelamy?
Jak coś.
Ale o co tu chodzi?
Też się zastanawiam, co to jest.
Mamy sobie niby, nie wiem, pojazd.
Ziup.
Mamy, a strze- nie strzelamy, mam nadzieję, tymi rakietami, nie?
Chyba nie, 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 nie pojazdami. Nie, nie pojazdami chyba.
A, na górę chyba musimy wjechać?
Ale nie da się, nie da się wyjść z samochodu.
To za bombkę żeś podłożył mi tutaj.
Jezusku, co jest? To czekajcie, co tu mamy zrobić? Mi się wydaje, że było napisane, co mamy zrobić, tylko...
A się skacze, spacja, spadochron, to było napisane. Ale Ćwiko mi jakąś bombę podrzucił przed chwilą na łeb.
No.
A co tu jest na górze, górze?
Mamy stan pojazdu, patrzcie, mamy stan pojazdu, czyli musimy po prostu się spychać, wydaje mi się, to jest...
A może mamy jednak używać tych rakiet i...
Pod tabem macie bombki, to... Nie, pod tabem macie bombki takie, takie te...
A, dobra, no to to tymi bombkami mamy.
A, to jest Bomberman!
Bomberman to jest, dobra.
Nie! No dziura to była! A, w dupę mnie pocałuj, no.
Dobra, Sylo spadł.
Nie gram tą grę, najgorszą.
Sylo spadł, dobra.
Dobra, Bomberman.
Dziadostwo. No.
Siema.
Siema.
Siema. Ty.
Okej. Nie we mnie!
Sorki.
Chopie! Gdzie jest ten żmij paskudny?
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Ty! Zielony!
Ty żmiju paskudny! Gdzie ty uciekasz? Żmiju!
Proszę do mnie nie strzelać.
Nie, kara ten, zmieniałem.
Wiem, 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 wiem. Ony! Uuu, czekaj, jakiś tu desant! <laughs>
Kontrolka. Czekaj, czekaj, bo tu było... <laughs> No, no to o to
Ale żeby aż tak.
Dwa na
chodzi.
Dawaj go, dawaj go!
jeden, to wiesz.
Jezus, dobra, nieważne.
Paweta.
Myślałem, że...
O kurde, nie patrzyłem.
Do dziury wpadł?
Nie, nie, nie,
Nie, nie, nie, nie, nie, nie,
Nie wpadł.
prawie, prawie.
nie, nie, nie.
Milimetry.
Może przestań tymi bombami, ty.
Tak się taba klika, to
Dawać go, dawać go, dawać go.
No nie uciekaj tak!
No trudno go będzie jakkolwiek złapać. Jak będzie uciekał tylko. Postawił bombkę.
Ja też mu postawiłem. Dobra.
Chłopcu przeskoczył.
To ty myślisz, że ci nie, nie dam rady?
Tak się nie robi.
Ho tu. Ty, o ty dziadu.
<laughs>
Nie, no trudno będzie jednego złapać. Wydaje mi się, że może te rakiety też są do używania.
No. Hmm.
Bo na samą tą jest... No, no patrz, jak go złapać w ten sposób, na samą minę.
To może dajcie namierzanie wyłączone po prostu. Da się zrobić tak.
Namieszanie wyłączone, no.
No.
Też spadłem.
Nie, no i spadł.
Spadł, spadł, spadł.
No.
Dobra, autuj.
A bo to są takie rakiety ten! To nie są takie rakiety typowe takie.
A, bo to nie są rakiety w ogóle, tylko minigany te.
Tylko to są takie jakby ciup, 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 ciup. Tak!
Tak, tak, tak.
Dobra, czyli możemy tego używać.
Dobra, czyli mamy chyba tego używać, no.
Tylko bez namierzania, bez namierzania.
Mhm.
I dobra, runda numer, rakiety namierzane wyłączone, na pewno taka.
Ta, działko karabinek, żeby.
Działko, karabinek.
A co, działko karabinku? Czekaj, E się skacze, spacją spadochron, tak?
Tak, dokładnie tak,
Tak, tak, tak, tak.
Dobra.
Sylwester. Tak jak powiedziałeś, to się robi.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Strzela mnie, ćwikła!
Dobra.
Pan Ćwikła mnie strzela!
Dup, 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 dup.
Emesylo!
Wypadł mnie stąd!
Aaaa!
A, widziałeś jak zagrałem taktycznie?
Nie, to nie było taktyczny Sylwester, ale dobrze.
Jak nie?
Dawaj go tam!
Jak nie?
Nie we mnie!
Czekaj, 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 bo tu drugi wali.
Czekaj, bo ktoś mnie przewrócił! Wypadł chyba mnie stąd.
Dobra. Walony, walony, walony musi być, zielony.
No. O, panie.
Ale dostał!
Dobra,
O, dostałem teraz.
Idealnie!
rozwalony.
Ale dostał Sylo idealnie bombką!
Jeden za jeden.
No, tragedia, nie zdążę się obrócić.
Uuu!
Wysadziłeś go?
Ta.
Tak!
Nice!
Ale chłopa! I runda numer trzy!
Panowie, co tam porabiacie w marcu dwa tysiące osiemnastego roku, by the way?
Ja idę na pizzę z ziomkami i browara sobie
Ciekawego.
I, i, ale takiego bezalkoholowego, tylko takie.
jakiegoś dupnę jeszcze przy okazji. Jakiego bezalkoholowego? Na dupie się cztery dupy.
No, tylko takie.
Żartowałem, nie na dupie się.
Um. <laughs>
<laughs> Bo ja nie piję, bo mnie gardło boli po piciu.
Dobra, dawaj go, dawaj go!
A w ogóle wiecie, że całkowicie z picia zrezygnowałem, gazowanych rzeczy i ogólnie z alkoholu?
Nice, jesteś świt, świrkiem, git.
Pa, pa, pa! Wypadł, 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 wypadł!
Dobra.
No.
Ale to nie.
Dobra, uciekaj, uciekaj, gdzie jest drugi?
Przy mnie!
A, schowany jestem. No nie, no ta gra to jest...
<laughs> Co on tam zrobił?
Aaaa!
No,
Przerzucił się.
Nienawidzę tych versusów.
co ty tam, Arma? O nie, żuczek, widzę, widzę żuczek.
Żuczek, żuczek, żuczek.
Nienawidzę tych versusów.
Nie do mnie!
Wal do niego!
Ale ty nie masz już kumpla <laughs> ogólnie, Sylo.
No.
No to co, no i co? Ta bomba może kiedyś wybuchnie normalnie?
Dawać go, nice!
A, no.
<laughs> Potargała świat,
Dobrze!
O ja cię
A my na tej
a my
dupia!
wojnie ładnych
na tej wojnie
Minęło tyle lat.
parę lat.
ładnych parę lat.
I o cię dupili.
Nie mogę, Sylo, Sylo, jego teksty kończą się, no, ja cię
<laughs> Śniegu
O,
dupia.
napalili.
sorry.
Aj.
Dobra, tam.
Nie tam!
Chciałem sniki zagrać, widziałeś?
Sylwestra. Dawaj Syla, dawaj Syla!
To dawaj, we mnie tam!
Dawaj w gorszego!
No, no. No, no to akurat prawda. Ale no... Nie, no biją mnie. Wszyscy mnie biją!
<laughs> O!
Zostaw mnie w końcu, no! Ile można?
Ćwikła!
Jadę, jadę, jadę! Eee, jadę!
O!
Ale
Jedzie, jedzie.
Jak idealnie!
wybuch!
Ale idealnie, dawaj go! Nice!
No nie, no nie
Nice!
Nice,
Nie.
podskoczyć nie mogłem, fuck.
brawo. Brawo. Idealnie się przetoczyła przeze mnie po prostu.
Jo!
Pan Sylo prosto na rakietę.
Ale że ty... Ale że ty nie
Um.
Na bombę.
dostałeś tego w ogóle, Shepard. Bo ty też
Jo!
Oho!
przybyłeś przy tej bombie.
O!
O, la. Tak.
Nie no, te odgłosy sylwestrowe typowe.
Tak.
Zio! A ty myślisz, że ja taki amator jestem?
Tak.
Gość.
Tak.
Tak.
No właśnie, że źle myślisz. Zostaw to! Stroiłeś mi!
<laughs> Wziąłem mu to!
Moje! No.
Naprawiacz! <laughs>
Czekaj, uważaj, Shepard.
Widzę, widzę.
Dobra.
Wszystko ukradnie, Rudy.
Uważaj, bombki!
Wiedziałem, że...
No tak, dokładnie.
Nie, no będzie jeździł po środku, nie da żadnych szans na ratunek.
<laughs> O,
A, pocałuj ty mnie w dupę. Niech cię ta bombka wysadzi tam.
o, ty, ale szybko wybuchła ta bombka, palnęła mnie.
No, nie!
No, no, no.
A co za jakiś music locker mi się włączył? We mnie pan gumę stan.
<laughs>
Wypadł mnie z tym radiem. Ci nie lubię radio.
Ej, czy ty wbiłeś się na moją bombkę, którą... Jezu, zniknęło mi pod nogami dosłownie.
Nie, ja uniknąłem. Dobra, nie pytaj.
Autuj tam, leszczu.
Zamknij dupę!
Hmm.
S R Z P... Coś tam, coś tam, nie wiem, co nie było napisane.
Bry, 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 bry. Join from Travis.
Dobra.
Tak.
Lampadatil, chyba
Ja nie kończę tego wyścigu.
Lampadati. <laughs> Czemu nie
Ty, a co ty...
Gratuluję, że...
kończysz tego wyścigu?
<laughs> A, bo on wziął inne auto!
A ty wziąłeś Fencera?
<laughs> On wziął inny samochód!
No.
A czemu wziął inne auto?
A to on nie będzie lepszy czasem? Bo już robi card boosting od początku?
No nie, że ćwikła nawet tutaj się patrzy na wyborze...
Ale nie no, se pojadę, ale... Ale ten, ale nie ukończę.
Na wyborze samochodów.
<laughs>
Albo wjadę twarz.
Tragedia, tragedia.
Tragedia.
Tragedia, panowie.
Tragedia, moi drodzy.
Jak to mawiają? Tragedia.
Tragedia. No już tak nie mawiają na tym, na YouTubie.
Tragedy.
Nie, teraz na YouTubie tak gadają.
Tragedia.
Tragedia. Ja mówię dobra.
Tragedia.
To,
Dobra.
Dobra, dobra.
to, to jest moje. To, to jest moje.
Okej, dobra.
I dobra, i także i proszę się tutaj nie...
Dobra była zupa z bobra.
Słuchy mnie, jeżeli mnie słuchy nie mylą, to tak mówił Szczuras, ale...
Hey, howdy.
A nie wiem, nie, on mówił
<clears throat>
How... No nie, no mówił,
inaczej.
No.
dobra.
No.
Dobra.
Dobra.
Obronę.
Eee,
O,
Jezu, jak
dup.
mama le!
pocisnął chłop.
<laughs> Właśnie jak
Nie, no nie odpalaj, nie
O, mama
tam?
odpalaj,
le!
Ćwikła, o mama le!
mamalej. Weź tu mama, ma, mamalela nie odpalaj, bo te mamalej z tyłu to zaraz...
O mama le! O mama le!
To rozszaleje.
I zaraz się z tyłu odpali.
<laughs> No, o mamalej będzie z tyłu.
O, mama, ale...
O, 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 o mamo manalej.
O Marley, no trzeba uważać.
O mamo nalej.
To jest ten! To stop! To jest...
Ale to ścianka sprankowała, no.
<laughs> Nie widziałem tego! Ty!
Też w ostatnim momencie odkręciłem tej śmigłem.
Hogaty chyba... Hogaty się sprankował, tak w ostatniej chwili zobaczyłem.
W sensie ja ciebie chciałem za wszelką cenę, wiesz, spierdyknąć i... A nie pykło.
Puść go!
No wypierdzielaj! O, dobrze.
Jep.
O Jezus, jeszcze, jeszcze ćwikła poprawił!
Jezu, jaki kiep się we mnie wbił tutaj jeszcze.
Kiep? No ćwikła, no przecież.
No. No ćwikła, ty używasz mózgu czasami chociaż w jednym procencie?
A, ale ty używasz tego, że ja też mogłem od kogoś dostać przyciele?
A Jezus Maria, ja byłem tu headem i wszyscy za mną polecieli.
Zrzuciłeś mnie z tego?
<laughs>
No,
Ja pierdolę.
Mam to S, no najgorszy.
Jezus, ja myślę, że jak pojadą, to mam wygranko, jak nie, to... Ale pojechaliście się.
No i pojechali.
no i pojechali.
Pojechali.
Pojechali. Pojechali.
Pojechali.
Ziop. Nie no, doganiam was jeszcze.
Spokojnie. To jest okrążenie jeden na pięć.
Tak, już dwa na pięć.
No, więc tutaj będziemy, będziemy jeździć i jeździć.
Także... Ćwikła wygra, ja wam mówię.
No ta, bo za chwilę, o już jedzie boczną ścianką, jakieś robi shift breakery. No.
Nie musisz wjeżdżać w tym momencie, panie Ćwiklejko.
No czego na tych zakrętach za każdym razem mi obróćcie, gra jest posrana gównem, no.
Pewnie, że tak.
<laughs> O, znowu obróciło.
Nie zniosę tego już.
Obróciło znowu.
No, no ile można? W dupę jeża.
W dupę jeża.
<laughs> W dupę jeża. Śmie śmieszy mnie to za każdym razem, jak Sylo się denerwuje, jest w dupę jeża.
Wiedziałem, że coś za blisko. W dupę jeża.
<laughs> Nie mnie to jeży.
Co ty masz do tych jeży? Zostaw te jeże bidne, no. Za każdym razem jest...
Nic.
<clears throat>
Ziup. Co jest za każdym razem?
E o, E o.
Mm, nic. Co się interesujesz?
No tragedia.
Nie interesna mnie to w ogóle.
No tragedia. Mnie też nie interesuje.
O, Shepard.
Dobra, pyk.
Ale żem se wjechał.
O, Shepard robił ten wall breaking w tym momencie.
Oj, ktoś tam chyba poleciał delikatnie.
Tak.
Wall break.
Czekaj, bo Ćwikła też próbował zrobić nie wiem coś, ale nie, nie wiem co ty robisz.
Nowa, nowa, nowa metoda wall breaking, jak wjeżdżasz i próbujesz rozwalić ścianę swoim
Ćwikła...
Tak.
Ćwikła shift break
pojazdem.
Tak.
breakery robi aktualnie, więc...
Dawaj go! O Jezus.
On robi klawiatura breaker w tym momencie, o proszę bardzo.
O, dobrze.
Dobra.
O,
Oj, tam się chyba ktoś zderza delikatnie.
Hogaty go ten sequel tam wali.
Co, dalej tą ścianę poleciał?
tak, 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 Hogaty znowu.
Prawie, prawie, prawie. Prawie.
Dalej ta sama ściana.
Nie, nie poleciałem, ej.
Ale nie, obudził się tak w ostatniej chwili.
No obudziłem się, bo ja się patrzyłem na ćwikłę z tyłu.
No bo tej ściany nie widać, ona, ona też się respi w ostatnim momencie, no.
To było zaraz po walnięciu w ćwikłę z tyłu, C miałem kliknięte i się patrzę na chłopa, jak on tam leci.
Ta ściana też się jakoś tak respi później, że jej nie widać nagle, wiesz, Ben?
<laughs>
Pojawia się.
Ściana.
No.
Wall resping to się nazywa.
What a resping.
Wall resping, tak? Wall breaking, wall resping,
Tak.
Ja,
um...
Wymyślamy nazwy na rzeczy, które się dzieją wokół nas po prostu w tym momencie.
ja.
tak.
Sylwestrowicz.
Ale się rozpędziłem, czekaj. No ćwiku, ale ci kopnę zaraz sracz.
Ale się poprawiłem, co?
Zesrałeś
To się
O,
się na miękko.
pruje.
to trzeba było go najpierw nie psuć, żeby go później nie poprawiać,
No.
Plus jeden.
nie? Jak nie zepsujesz najpierw, to nie musisz poprawić.
Czy Shepard jest do gonienia tam? Dokładnie. Ja jak pałę dostałem z matematyki, to musiałem poprawić. Jak dostałem dwa, to już nie musiałem później. No.
Mhm.
To ja na fizyce.
<laughs> Dwa zawsze wystarczyło.
Jak dwa, to nie musisz. Ja pamiętam, ja pamiętam jak byłem na studiach, jak na studiach kiedyś nie było mnie na jednym, na jednym kolokwium, ja myślałem, że po prostu nie trzeba tego poprawiać, no bo wszystko mam w sumie ten, nie?
No nie. Dwa to już starczy. <laughs>
I tak przychodzę <laughs> na gdzieś tam jakieś na koniec wystawienie ocen, w sensie tam, ja tak gość mówi, ale pan nie ma tego.
mister Strzelec, kiedy pan poprawi?
Pan nie ma, pan nie ma tutaj jednego kolokwium, a ja tak do gościa, no ale przecież z innych wszystkich mam wysokie oceny, to po co? A on tak, no ale jak pan tego nie zda, to w sumie pan nie przechodzi na następne półrocze. A ja tak, a, czyli to nie jest jak w szkole. <laughs> Ok, dobra.
No nie.
Ale jeszcze pół roku to było.
To był szybki fact, fact checking tak zwany.
Tak. Fact checking. E, teraz ja tutaj robię skręting w ulicing. E, fast skręting, tak.
Fast skręting robisz, okej.
Jo.
Fa powiedziałbym, ej, ale no fast curving, no <laughs> można powiedzieć.
Okej, no tak, no to
Wow.
No
prawda, to
To szybki skręt.
tak, no, że skręt, no to
prawda.
No tak, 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 tak. Szybki skręt.
<clears throat> no.
Tak zwany.
<laughs>
Dobra.
Bardzo szybki nawet.
Very fast.
Dogonię was tutaj? Dogonię zaraz was jeszcze, dobra, jest, jest nadzieja.
No, liczę, liczę.
Jedź
I
Liczę no jak liczę.
sobie, jedź.
się nie pchaj na to dupsko, bo ja ci specjalnie robię miejsce, żeś mógł mnie wyprzedzić.
<clears throat> No.
Żebym ja się zaraz po tobie
A ćwikła chce boosta cię jeszcze łapać.
No ja hamowałem właśnie.
zboostował.
O to chodzi.
Nie, Busto ci po... Nie, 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 nie. Ćwikła ci powie, że mu zajeżdżasz drogę.
No, bo on robi
Aha, no tak, tak.
Już mi tak powiedział, jak go chciałem puścić.
shift, shift breakera i nie działa to wtedy.
I wjechał mi po prostu w dupę i tak, mm, no przecież mnie hamujesz.
Ja robiłem akuratnie W-braking w tym momencie.
Co? Rozwalasz se klawisz W?
Nie, dalej ten...
Puściłem, nie, puściłem tak po prostu sobie.
Dalej ten trudny zakręt, którego bym nie zrobił.
O!
Dawaj go!
Nie ma.
Dawaj go, ćwikła!
Dobra, ja się boję, że mnie dalej obróci na tym samym zakręcie co przedtem i teraz powoli zwalniam tutaj.
Dobra, czyste, czyste chociaż to. O Jezus, tam słyszę już.
Blisko tam już jest, tam jest blisko jakiejś afery.
Słyszysz, jak Sylo
No i...
Goty!
ostatnio na wyścigu?
Słyszę. To jest jak Sylo, tak!
No!
No słyszę was! Słyszę was! Nie, to był Sylo? Sylo!
Kilometr dalej, tak, Sylo, Sylo.
Tak, Sylo, tak, to był Sylo, tak, tak, tak.
Ja?
Z Admirosem, tak.
Tymczasem my kilometr dalej.
Tak.
<laughs> No ciekawe, jak nas słyszy.
<laughs> Sylo po
Nie pamiętam.
Kuźwa chyba wystawił radar uszny zrobiony.
prostu słyszał własny silnik.
Nie pamiętam.
No własny silnik po prostu słyszał.
O, uszy mam dużo akurat. Klupaka też.
Dobrze, że nie dupę.
<laughs> No, nie, dupę akurat nie mam dużej. No.
Oje. <laughs>
Ćwikła!
Dobra.
Paliwa ci zabrakło! Stacja obok!
Da się coś tam stworzyć? Dobra, dojeżdżam was, dojeżdżam was zaraz, tylko jeszcze
A potem na mnie jest, że nie walczę o pierwszym miejscu.
Ale ty byłeś pierwszy teraz, no to o czym ty mówisz?
parę zakrętów muszę śmignąć. O, już się booster odpalił.
Byłeś pierwszy, walczymy o pierwsze.
Ale, o, ale oddajesz Shepardowi!
Jak oddałem, jak jestem zaraz za nim, no chłopie!
Słyszałem już shift breakera.
Taką samą sytuację miałem z Sylem, tylko że
No on taką samą miał.
Nie miałeś takiej samej sytuacji z Sylem, chłopie! Ty byłeś ile checkpointów dalej?
Ze mną żadnej sytuacji nie miałeś, co?
Dokładnie.
O!
My mamy całe okrążenie ponad jeszcze, wiesz, do tyłu i się po prostu walimy na pierwszym miejscu i tyle.
Ja z tobą nie miałem żadnej sytuacji, Ćwikła.
No czego, Ćwikła, nie rozumiesz?
Kogo?
Dawać tego z przodu, dęciaka.
O nie mnie!
<laughs> Nie, nie.
Nie.
Ale rotacja od razu się
Wszyscy polecieli. No i ja,
Ha.
zrobiła.
ja jak zawsze do psów w dupę, ostatnie miejsce nie do nadrobienia.
<laughs> Teraz już psu!
No, no.
Ej, bo Greenpeace cię dajecie!
Zostaw te zwierzęta!
Greenpeace cię dajecie po tym odcinku.
Zostaw te zwierzęta w spokoju. Peta cię dojedzie.
No tragedia. A to czwarte okrążenie jest, to git.
Jeszcze piąte jest do nadrobienia, także...
No tak.
No a co nadrobiłem, to dwie minuty straciłem od razu.
Koks.
Idź, panie.
Idź z takim nadrabianiem.
Idź mi z takim nadrabianiem.
Idź, panie. A coś czuję, że jako, że tutaj jestem pierwszy, to coś kończę na trzecim, czwartym.
Jak to było? O, idź pan! Daleko. <laughs> Gdzie ten pan szedł?
Szybko, daleko. Szybko i daleko trzeba stąd iść.
Szybko daleko, daj, po prostu.
A idź pan daleko. Choinki kraść.
Jezu, jakim czołgiem jedzie, no nie mogiem.
Łap go.
To!
Takim czołgiskiem. Dupsko ma
Ale zatrzymałem mu się na jego
Dobra.
takie.
dupie, no.
Czy ja was, panowie, tutaj mam okazję złapać?
O! O!
Mam okazję, bo Piotrek właśnie stację
O, o,
Jo
Hogaty co tam
zaliczył.
dupia.
Tokio Drift robi?
Ale drifta, no. Ale ten drift nie był dla mnie pomocny akurat, nie?
Da, nawet półtory, półtory drift chyba był robiony tutaj. Ale was zaraz.
Ty, ale ty nie gadaj, Sylo, bo ty ostatni taki wyścig to wygrałeś także dzisiaj, także gościu.
Wiem, wiem, wiem. A ja nic nie gadam nawet, ja jadę.
O Jezus!
<laughs> Ja nic nie gadam. Po czym Sylo, wiesz, prze, przed czym Sylo gadał.
Ja, ja jadę.
Mm. Mm. Pomogę ci, pomogę ci teraz.
Ej, bo wiesz, kogo musimy tu dogonić.
Pomogę ci, pomogę ci.
Jadę za wami.
Pierwszą pozycję trzeba
Wiecie, że ja jadę
No pomogę, tak, tak.
nadrobić jeszcze.
piąte okrążenie i już nie pamiętam zakrętów na tej mapie?
<laughs> Pamięć
To jest najgorsze.
To jakoś mnie nie dziwi, Sylwester.
złotej rybki. Pamięć złotej rybki.
Co?
Dawaj, Sylo!
No co dawać, dawać, to ja ci mogę.
Nie, bo my się tu zaraz będziemy zderzać i on wygra. W ten
No tak,
Chłopie.
sposób.
właśnie dlatego ja dlatego pełną rurę robię teraz.
Przez to.
Nie no, ja, ja, nie, ja kończę czwarty, bo mam inne auto, żeby nie było.
No ja też próbuję się, bo jeszcze Sheparda wpakować. Nie kończysz w ogóle tego jak chcesz zaraz, bo cię
A, no tak, no gdybyś miał normalne auto, to rozumiem,
Że jestem lepszy.
kasujemy. On ma szybsze auto, on ma szybsze auto.
żebyś kończył pierwszy. No tak, szybsze auto ma.
Ale to się nie liczy, on ma szybsze auto mieć oszust.
No, nie liczy się, nie liczy się.
O, to zakręt, zapomniałem o nim przedtem. <laughs>
Dawaj to!
No to robię!
To jest wasza chwila prawdy!
What tego, co jedzie i what tego, co pędzi.
Wodź!
O, ale go tutaj!
Lepa!
O, ale tam!
Ale poszedł bokiem.
Młyn, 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 młyn!
Dawaj tego czerwonego jeszcze nęciaka.
O!
Już takie kasacje zrobiłem tutaj.
Czerwony dęciak!
Nie,
Zatrzymaj
Skręcaj szybciej!
nie, nie, nie.
się!
Skręcaj szybciej tym samochodem!
Haha, dęciaki!
Zatrzymaj się!
No, no nie, no gruby mnie.
<laughs>
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.